5000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci, pomnóżmy to razy 3, 4, 15, 20 tysięcy ludzi. Za 200 denarów, denar to była dniówka pracy. Nawet gdyby poszli, to rzeczywiście to seneda, to za mało. Jest pustkowie, nie ma gdzie kupić. 15-20 tysięcy ludzi, nawet gdybyśmy dzisiaj w Pleszewie szybko polecieli do wszystkich piekarzy, nie ma tyle chleba, żeby na raz kupić dla wszystkich. A Jezus, uwaga, nadal jesteśmy w okresie Bożego Narodzenia, a tu mamy dużego Jezusa przed sobą, który już działa. Mówi, wydajcie im jeść. To jest poligon. To jest poligon, tutaj chodzi o apostołów, których Jezus ma przy sobie. Tu chodzi o to, żeby oni sprawdzili, czy myślą po Bożemu, czy nadal myślą po swojemu. Za 200 denarów nie jesteśmy w stanie kupić. No jest tu jeszcze ten chłopiec, co ma te parę chlebków, ale co to jest? Ci ludzie, czyli apostołowie, doświadczają bezradności. I to jest bardzo fajne. To jest bardzo fajne, żeby przy Jezusie doświadczyć własnej bezradności, bo wtedy być może wreszcie zwrócisz się do Jezusa, ratuj, bo ja sam naprawdę nic nie mogę. I po to się urodził, żebyśmy wołali do Niego, ratuj. Wołasz?